Siema, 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 Jacob z tej strony, kolejny dzień stycznia, 7 stycznia. Zabieramy się za jedzenie śniadania. Dzisiaj fajny poranek, 8:30 pobudka, książka, 40 minut przeczytana i od razu śniadanko robione. Na śniadanie taki wytwór, kanapki z jajkiem, tu drugie jajko, tutaj łosoś, tu maliny, tu kawa, tam herbata, shake, Mindmaster, ProBalance i zaczynamy dzień. Kolejny vlog, już piąty. Ten najdłuższy vlog, nie? 26 minut i zawsze oglądam też przed wrzuceniem go, bo jest na prywatny, już się tutaj jakby zrobiło. No i oglądam, zobaczymy. Godzina, o, 11:50, 10 minut do rozmowy, więc jeszcze troszkę obejrzę i zobaczymy. Ogólnie mega kozak jest obserwować progres swój. Powiem szczerze, że to dokumentowanie przygody mojej <laughs> no jest po prostu, aż mi się cieszy buźka, nie? Dlaczego? Co zauważyłem? Tego listopada moje nawyki, które miałem tu na tablicy, to było tylko to, to i to. Medytacji w ogóle tu nie było. Tego nie było, tego nie było. To dodałem wczoraj jeszcze. Wideo jedno Imana, jedno 10 minut szkolenia. No to teraz jest ich już 9? Tak, 9. Kiedy to było? 2 miesiące temu? Więc no ogólnie tablice, jak coś, nie wiem, coś rozwija jakiś... Po prostu nawet jak pracuje się w normalnej pracy, po prostu każdy człowiek powinien coś takiego, no może <laughs> nie aż taką, bo to jest już przesada, ale chociaż taką małą <laughs> powinien każdy mieć. Ja ogólnie jestem trochę crazy, ja myślę, żeby i chyba sobie zamówię jeszcze tutaj jedną <laughs> i tutaj jedną, no żeby mieć cały pokój w tym, bo po prostu, no odkąd mam te tablice, po prostu, no wszystko idzie lepiej jakby, no <laughs> więc wszystko idzie lepiej, więc ogólnie polecam sobie każdemu coś takiego rozkminić, no i monitorować jakby swoje codzienne nawyki, tak? Jeżeli chcecie zacząć zmieniać swoje życie, no to na początku zalecam dodanie nawyków takich jak aktywność fizyczna, medytacja i czytanie książki. To i tak dodanie 3 nawyków naraz to i tak już będzie, jest dla niektórych, tak jak dla mnie na początku już jakiś wyczyn, ale trzeba cały czas, cały czas próbować. Jeżeli się nie udaje, po prostu cały czas do it, nie uda się jakiś dzień, to i tak wracacie, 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 bo ostatnie parę miesięcy pokazało mi, że niezależnie co się dzieje, jeżeli ciśniecie, jeżeli nie poddajecie się, to tak naprawdę ostatecznie wasz mózg, stycznia musiało się to stać, zabrakło mi miejsca na telefonie, bo od miesiąca, jak mi zabraknie miejsca, to tylko usuwam <laughs> tylko jakby jakieś dawne filmiki, jakieś w ogóle, te, które nagrywałem i nagrywam na nowo i teraz nie wysyłam tylko sobie na Maca, tylko zostawiam na telefonie, bo jeszcze mam dużo vlogów do przodu nagrane, ale no jak mówiłem, że jak ciśniecie cały czas, to wam mózg w końcu i tak, i tak jakby zmusi was. Po prostu jak naprawdę czegoś bardzo chcecie, to naprawdę to zrobicie. Im jesteśmy bardziej świadomi, to jakby każda decyzja, którą podejmiemy, jest przez was kilka razy przemyślana, ale dobra. Lecę do kolejną rozmowę, no i lecimy dalej.
Smaku jak już się więcej bierze, to nie jest dobre, ale ogólnie, żeby nie było, ashwagandha, żywe zioła. Wspomaga psychikę, ciało, no i jeszcze zwiększa skupienie. Jak przetestuję po miesiącu, będę mógł dać recenzję. Na razie minął, niedługo minęło, więc niedużo minęło, a docelowo trzeba brać 3 razy po 15 kropel. Aktualnie już biorę 3 razy dziennie po 10 kropel. Co 3 godziny. 10, 13, 16. Właśnie zobaczyłem, że 6 listopada mówiłem, że muszę zrobić rzeczy, których nadal nie zrobiłem, nie? Więc tutaj macie przykład tego, żebyście nie mówili, co musicie zrobić, tylko po prostu, żeby to robić, bo potem to przekłada się, przekłada się, przekłada się, przekłada się i ciągle swój mózg oszukujecie. <laughs> Więc nie testujcie tego, zaoszczędźcie czas, który ja straciłem ogólnie tutaj na tym, więc no cóż, i tak to za chwilkę zrobię, ale po prostu pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Okej, więc jestem też po rozmowie tutaj 50-minutowej z kolegą. Dawno nie gadaliśmy, raz na jakiś czas sobie tutaj gadamy. Po prostu mówimy, co tam u nas i tak dalej. Mam teraz jeszcze pół godzinki, no dosłownie godzinka przerwy. Ogólnie przez to, że też rozmawiałem, to też jednak ta dopamina się też naprodukowała i czuję, że teraz ciężej mi będzie siąść do tych wszystkich rzeczy, ale nie ma tutaj co gadać, dlatego na taki chill, żeby się rozluźnić, będę robił steka. Tutaj już sobie gotuję ryż na taki miks i pełnoziarnisty. Tutaj już masełko podgrzewałem wcześniej, ale muszę poczekać, aż ten stek się trochę przyprawi. No i będziemy robili jedzonko, a za oknem zero śniegu. Tak ma być. Tutaj już piesek przyjechał, tak? Od babci. Już jest. O, piesio. Dobra psinka. Czuję jedzonko. Już steki smażą się, ryż się gotuje. Więc tak wygląda stek 220 gram, no 210, bo psu trochę dałem. I mały kurczaczek na dobitkę.
Good high quality calories, good glycemic index, which means I won't crash in the same way that you get after a Subway or a McDonald's. I just want to have way more mental clarity. And the reason I'm doing this is basically I'm building a lot more systems in my life and putting
Jedziemy na siłkę, zrobić trening, steka sobie zrobiłem, zjadłem.
Ogólnie jestem uzależniony od czytania książek. I będąc <laughs> w galerii w Empiku nie mogłem się powstrzymać, bo mam tylko i wyłącznie tamtą jedną jeszcze do przeczytania, więc akurat sobie takie kupiłem mocne książki. Kosztowały 190 zł. Trzy, ale wyglądają one tak. Nowe zasady marketingu i PR. Bardzo gruba książka, bardzo potężna. Kolejna książka, Inteligencja finansowa. No i Ogarnij stres, to też jest fajna książka. Powiem szczerze, że ta jest taka fajna, widzicie, tutaj macie medytację, jakąś relaksację, wizualizację, trening relaksacji stosowanej, autohipnoza, autogenika. Kurde, no on jest konkretny, zobaczcie, samowspółczucie, odrzucanie, trening asertywności, kozak, kozak. Więc tak wyglądają, więc pyk, pyk, tą skończę dzisiaj prawdopodobnie, więc do kolekcji. Pyk. Tutaj książki, tutaj jeszcze, no i kolejny posiłek, po siłowni jeszcze szejka idę zrobić, bo sobie przypomniałem i zabieramy się za działanie, full focus work. Dobra. Zastanawiasz się, po co ten Jacob tak się wyszykował? To wszystko po to, aby wypić szejka i nagrać podsumowanie do projektu. <laughs> Dobra, właśnie zakończyłem tutaj nagrywać, no zeszło mi jakąś ponad godzinkę, natomiast no tak to wygląda, jeżeli chce się coś dobrze zrobić. Mogę tutaj pokazać, jak to wygląda. Tutaj zawsze nagrywam sobie na tym monitorze, mam pokazane jakby prezentację, tutaj mam OBS-a, no i tutaj mikrofon. Minęło 8 lat, a on nadal działa i jest to bardzo dobra jakość, więc jestem mega zadowolony z tego. Jest to Samson C01U, jakby ktoś się zastanawiał nad kupnem, polecam, no bo jest to naprawdę fajny, mocny tutaj budżetowy mikrofon, bo kosztuje około 300 chyba złotych, ja kupowałem, teraz nie wiem, może droższy jest, ale nagrywałem na nim nut, więc też działa do nagrywania rapu, więc ja idę teraz montować tutaj wideo, no i lecimy dalej. Godzina 21:13, zmontowane. Troszkę tutaj dużo było cięć. Tutaj każdy przód i tył jest cięcie. Jestem mega, mega zadowolony z tego, bo tyle się zbierałem do tego. No i teraz lecimy dalsze zadania, ale idę sobie na spacer mały, krótki, żeby trochę ochłonąć, bo tak naprawdę od 19 siedziałem, czyli 2 godziny takiego deep focus work. Fajnie, jestem zadowolony. Oficjalnie skończona, no ona była krótka, więc 120 stron.